Jesteśmy na GC i kolejna próba buyów. A znów ten sam pattern. Raz, dwa, trzeci, czwarty. Dobrze się zapowiada czwarty. No, <laughs> jak zaczną spadać, to znów nic z tego nie będzie, a jak w końcu ruszą, a jak w końcu zrobią coś takiego, będzie dobrze. Kurczę, no, wystarczyło wejść w eski i trzymać sobie tą falkę. Ona już ma 380 pips. Jeśli to już jest koniec, bo tego już nie wiem. Cena 618 wypada tutaj mniej więcej. Tu, gdzie zaczęła się ta wyprzedaż, tutaj cena dojdzie, przetestuje tu. To już standardowo jest na Forexie i powinno dalej, i powinno tą całą falę podejść, korekta tych całych spadków i zrobić kopię i kopię tej fali zrobić drugą. No, zapewne w poszerzonej, większej skali, więc to będą znaczne, znaczne spadki. Znaczne, znaczne. No, jeśli tu jest koniec. No, gdybym wiedział, że tu będzie dopiero koniec, to ja bym tu po prostu ładował eski. No, po co bym ładował baje? No, bez sensu. Tu były pierwsze baje. Potem były tutaj. Gdzieniegdzie gdzieś chyba tutaj, tutaj były i tutaj były i teraz znów są tutaj. No. Kopię się z koniem. Tak. Tak wygląda sytuacja. I tu kopia tej fali. Kopia, kopia. Gramy na same kopie. Tak się zastanawiam, czy oni trzecią nie zrobią, ale chyba nie. Na wyższych TF-ach to by nie było. To by to nie przeszło. Dobra, i na UJ-ku to, co mówiłem, pattern, tu jest ta konsola, tutaj już spychają cenę w dół, tu powinno być wyłamanie jakieś fajne na głębszy poziom. No, ja tu dokładam eski, nie ma jak zabezpieczyć, nie zabezpieczam, póki latają w tym boksie. Oni mogą to przedłużać, mogą zrobić tak, o, cały dzień mogą sobie tak skakać. Co to dla nich? No. Spadną, wpadną kolejny boks, trzeci, znów to samo. Siata esek i znów wypchanie, zgodnie z tutaj z tą falą. Kopia, kopia. No, bardzo proste to jest, Forex jest prosty, tylko trzeba wymyśleć system, gdzie się kończą fale, tak na 100%, bo jeżeli przyłożymy pierwszy jakiś znaczący impulsik w tej falce z H1, to mamy tutaj 2, 6, 1 i tutaj jest nastąpiła reakcja. No, więc albo tutaj, albo jeszcze <laughs> albo na 4, 2, 3. Ale jeszcze mogą nawet i 250 pips się zwalić, zanim się zatrzymają. Ale 2, 6, 1 jest bardzo obiecującą projekcją. Pierwszy znaczący jakiś tutaj wypchanie, takie tu się korekta zaczęła znacząca, dłuższa, więc no 261, no gdybym wiedział, że 261, to po prostu tylko ładował tu na pałę eski nawet, nic nie czekał, czekał tylko na 261, no ale wcześniej nie mam takich informacji, no nie mam tajnego czata z Wall Streetem, żeby tak sobie ustalać, gdzie fale będą szły i gdzie się będą kończyły. No jest jakaś znacząca reakcja, być może się uda. Do 4 razy sztuka, jak mówią, do 4 razy sztuka. No to hej.